Dzień dobry Państwu, witam na konferencji prasowej w szpitalu przy ulicy Karowej, w szpitalu imienia księżny Anny Mazowieckiej. Z okazji Dnia Wcześniaka spotykamy się, jest z nami ministra Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, pani Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, a także panie Barbara Wieczorek z Wiktorią Malutką na ręku. Mama Wiktoria jest wcześniakiem, a pani Barbara jest mamą Wiktorii, mamą wcześniaka. Pani Elżbieta Brzozowska, wiceprezeska Fundacji Koalicja dla Wcześniaka oraz pani Dorota Zadrożna, pielęgniarka oddziałowa Oddziału Intensywnej Terapii Noworodków Szpitala na Karowej. Bardzo proszę panią ministra Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk o zabranie głosu i jest jeszcze Michalinka, której nie mogę pominąć, która w momencie narodzin ważyła nieco ponad 300 gramów. Pani ministra, 370. Pani ministro.
Przepraszam cię, Michalinko, podejdziemy sobie tutaj do mikrofonu teraz, dobra? Jak chcesz, to możesz mnie trzymać za rączkę. Chcesz?
Zapraszam pani ministro.
Dzień dobry, szanowni państwo. Witam państwa bardzo serdecznie w takim szczególnym dniu dla mnie jako dla ministry rodziny, ale przede wszystkim szczególnym dniu dla wszystkich rodziców, wszystkich mam, ojców, tych dzieci, którym tak bardzo spieszyło się na świat, że przyszły na ten świat wcześniej przed planowanym terminem. Dziś obchodzimy Światowy Dzień Wcześniaka i jestem niezwykle wzruszona, ale także dumna, że mogę obchodzić go i świętować wraz z rodzicami, z mamami, z Koalicją dla Wcześniaka, no i przede wszystkim z wspaniałymi lekarzami, lekarkami, którzy swoim zaangażowaniem, swoją codzienną pracą ratują zdrowie i życie dzieci, a później dbają o to, żeby z tych małych wcześniaków, wcześniaczek wyrastały zdrowe, silne i dzielnie maszerujące przez swoje życie dzieci. Dziś w tym roku po raz pierwszy obchodzimy Światowy Dzień Wcześniaka po wejściu w życie nowego prawa. Prawa, które zmieniło bardzo niewiele, a jednak tak wiele. Mała, wielka zmiana, mała, wielka ustawa, która powstała w wyniku tego, że w grudniu 2023 roku do drzwi Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej zapukała Koalicja dla Wcześniaka. Rodzice, aktywiści, działacze, lekarki, osoby, którym na sercu leży dobro rodzin, dzieci hospitalizowanych po narodzinach i wcześniaków. Zapukały te osoby do ministerstwa, ja byłam świeżo upieczoną ministrą rodziny wówczas, z petycją i postulatem, żeby stracony czas, czas, który rodzice po narodzinach takiego chorego lub przedwcześnie urodzonego dziecka spędzają w szpitalu, przy szpitalnym łóżeczku albo przy inkubatorze, spędzają często w obawie o zdrowie i życie swojego malucha, w stresie, obserwując, jak lekarze walczą o to, żeby wszystko z takim maluchem Było dobrze. Ten czas jest im bezpowrotnie zabierany. Od momentu narodzin takiego dziecka leci czas, czy leciał czas urlopu macierzyńskiego, a po wyjściu ze szpitala, czasami po kilku, czasami po kilkunastu tygodniach, ten urlop po prostu się kończył i taka mama czy tata nie mogli już spędzać czasu z dzieckiem. Postulat był bardzo prosty. Oddajcie nam stracony czas. Wydłużcie urlopy macierzyńskie dla rodziców wcześniaków, tak żeby ten czas przy szpitalnym łóżeczku mógł zostać odzyskany wtedy, kiedy już z dzieckiem wyjdzie się do domu. Było dla mnie jasne, kiedy tylko zapoznałam się z tą petycją, że to będzie jeden z priorytetów Ministerstwa Rodziny. Tak się złożyło, że ustawa o dłuższych urlopach dla rodziców wcześniaków była jedną z pierwszych, którymi jako ministra rodziny miałam zaszczyt i przyjemność się zająć. Zajmowałam się nią nie sama, zajmowałam się nią nie tylko w gronie moich współpracowników z Ministerstwa Pracy, ale zajmowałam się nią wraz ze wspaniałą Koalicją dla Wcześniaka, ze stroną społeczną, z rodzicami, z lekarzami, z tymi, którzy przez kilkanaście lat walczyli o to, aby ta zmiana mogła wejść w życie. I udało się. 19 marca 2024 roku weszła w życie, 2025 roku, przepraszam, weszła w życie ustawa, na którą rodzice wcześniaków czekali 15 lat. W kilkanaście miesięcy udało nam się zrobić to, czego domagali się rodzice przez wiele, wiele lat. Co zakłada ta ustawa, co zakłada już dziś obowiązujące prawo? Za każdy tydzień dodatkowo spędzony w szpitalu rodzic wcześniaka lub dziecka hospitalizowanego po narodzinach może odzyskać tydzień dodatkowego urlopu macierzyńskiego. W mechanizmie tydzień za tydzień. Takich tygodni dodatkowych może być aż 15 w przypadku skrajnych wcześniaków. Skrajnych, czyli tych, których masa po narodzinach była mniejsza niż 1 kilogram lub które urodziły się szczególnie wcześnie. Taki urlop udzielany jest na wniosek, taki urlop jest w 100% płatny, z takiego urlopu może skorzystać albo mama, albo tata, prawni opiekunowie, rodziny adopcyjne. Taki urlop pozwala nie tylko odbudować czy zbudować więź z dzieckiem już w tych normalnych domowych warunkach, ale także jest często szansą na to, żeby mieć czas na dodatkową rehabilitację, na dodatkowe leczenie, na przeprowadzenie dodatkowych badań. Oddanie czasu rodzicom dzieci urodzonych przedwcześnie to jest największy i najważniejszy prezent i sprawiedliwość, jaką jako Ministerstwo Rodziny mogliśmy tym rodzicom dać. Z nowego urlopu do tej pory od wejścia w życie ustawy skorzystało już ponad 2,5 tysiąca rodziców.
Najkrótszy dodatkowy urlop, po który rodzice sięgają, to 1 tydzień. Najdłuższy to 15 tygodni. Jest z nami pani Barbara i jej córeczka Wiktoria, czyli osoba, która z takiego urlopu właśnie skorzystała. Ja ogromnie cieszę się z każdej historii, z każdej informacji o tym, że ten czas, który wprowadzona przez nas ustawa oddaje, jest dobrze wykorzystywany, że mogą z tego czasu cieszyć się zarówno rodzice, jak i dzieci. Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim tym, którzy przyczynili się, przyłożyli swoją rękę, przyłożyli swoją cegiełkę do tego, żeby ta zmiana nastąpiła i zachęcam wszystkich Państwa do szerokiego informowania o tym, że dodatkowy urlop dla rodziców wcześniaków jest dostępny, że jeżeli tak się zdarzy, że dziecko urodzi się wcześniej, że trzeba nieco dłużej czasu spędzić w szpitalu, to można skorzystać i odzyskać ten stracony czas, bo czas spędzony z dzieckiem to najcenniejsze, co może mieć każdy rodzic. Więc jeszcze raz serdecznie dziękuję. Życzę wszystkim Państwu wesołego, radosnego dnia wcześniaka, Koalicji dla Wcześniaka i wszystkim rodzicom dziękuję. I oczywiście kłaniam się w pas wszystkim lekarzom, wszystkim lekarkom, wszystkim pielęgniarkom, wszystkim pracownikom takich jak ten szpitali za to, że swoją pracą, zaangażowaniem i empatią ratują życie najmłodszych, najmniejszych i często najdzielniejszych z dzieci. Dziękuję.
Bardzo dziękuję pani ministro. Zapraszam panią Barbarę Wieczorek z Wiktorią oraz panią Elżbietę Brzozowską, chyba z Michaliną, tak. Bardzo proszę pani Barbaro.
Dzień dobry Państwu. Ja chciałabym wrócić do 17 listopada 2023 roku. Wtedy właśnie w tym szpitalu Michalinka i jej mama opowiedziały mediom o tym, ile tygodni urlopu macierzyńskiego mama Michalinki, trwając przy niej, przy inkubatorze, straciła bezpowrotnie. Nie mogła być ze swoim dzieckiem 24 godziny na dobę i nie mogła być tak, jak wyobrażamy sobie urlop macierzyński z dzieckiem w domu, bo dziecko walczyło o życie. Przyszła na świat w 29 tygodniu ciąży. I był Światowy Dzień, po którym pojawiło się bardzo dużo informacji o tym, że tak być nie powinno. I pomyślałam sobie, ten dzień minie i minie ten temat, a tak nie powinno być, bo przecież codziennie rodzą się wcześniaki, tak? I rodzice wcześniaków bardzo chcą być ze swoimi dziećmi, prawda, Michalinko? Tak. I tak powstała petycja. Do petycji dołączyły natychmiast organizacje działające dla wcześniaków z całej Polski. Rzeczniczka Praw Dziecka, Rzecznik Praw Pacjenta, pani posłanka Leo, która sama jest mamą wcześniaka. 16 tysięcy osób podpisało petycję, ale muszę powiedzieć, że na żadnym etapie nie było walki ze stroną rządową, bo ja często słyszę, że żeśmy wywalczyli, ale z panią ministrą Dziemianowicz-Bąk walki nie było, ponieważ przyjęła nas z otwartymi ramionami, stworzyła zespół roboczy do którego zaprosiła zarówno ekspertów, jak i nas, stronę społeczną, i wspólnie tworzyliśmy to prawo, z którego rodzice mogą korzystać. I ten rok właśnie, 25, przyniósł nam w marcu zmianę, która powoduje, że rodzice mogą już odzyskać utracony czas. To, na czym mi bardzo zależy, to żeby każdy, kto ma wśród swoich bliskich rodziców wcześniaków, mówił o tym dodatkowym urlopie macierzyńskim, żeby również w szpitalach ta informacja była, ponieważ kiedy rodzi się wcześniak, to jest taki szok, to jest tak jakby wylądować na zupełnie nieznanej planecie, w dodatku w tę podróż nikt nie kupował biletu. I rodzice nie wiedzą, jakie są uprawnienia, z których mogą skorzystać, więc ta informacja jest bardzo potrzebna, żeby można było wykorzystać ten dodatkowy przywilej, którym jest urlop macierzyński. Natomiast też oczywiście są kolejne wyzwania i mam wielką nadzieję, że też będzie pozytywna odpowiedź z innych ministerstw, bo wcześniaki to nie tylko maleńkie szkraby, to dzieci, które niosą ciężki bagaż wcześniactwa przez całe życie. I żeby dzieci, które są z niepełnosprawnościami, które urodziły się przedwcześniej, mogły być, żeby inkluzywność nie była tylko hasłem, żeby polska szkoła była otwarta na takie dzieci, żeby również resort zdrowia robił wszystko, żeby mama mogła być w sposób nieograniczony na oddziale przy swoim dziecku, żeby żaden szpital nie wprowadzał restrykcji, gdzie mama może być przez godzinę. Mama i tata powinni być tak długo, jak mogą przy swoich maluchach. I kolejna rzecz, żeby oddziały się reorganizowały tak, żeby był rooming in, czyli żeby mama, która może i chce, mogła być przez cały czas przy swoim dziecku. O tym marzymy, a za to, że marzenie, które mieliśmy przez tyle lat i nikt nas nie chciał słuchać, a pani ministra nas wysłuchała i w ciągu roku dokonała zmiany prawnej, zmiany na poziomie ustawy i kolejnych ustaw, które z niej wynikały. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, bo to jest może mała zmiana, ale gigantyczna dla całych rodzin, a rodzi się rocznie około 20 tysięcy wcześniaków. Także bardzo, bardzo dziękuję. A tutaj mamy Wiktorię i panią Basię, które powiedzą, bo były jednymi z pierwszych, które skorzystały, a w swojej pracy, Basiu, byłaś pierwszą, prawda, osobą, która skorzystała z nowego świadczenia.
Tak, byłam pierwszą osobą, która skorzystała. Jestem mamą Wiktorii. Wiktoria urodziła się w 32 tygodniu ciąży niespodziewanie. I wtedy jeszcze nie wiedziałam, ile czasu spędzimy w szpitalu, ile czasu ja spędzę przy inkubatorze. Natomiast kiedy dowiedziałam się o tej ustawie, która da możliwość rodzicom wcześniakom i chorym noworodkom przedłużyć ten urlop macierzyński, to To jest niesamowicie dobra informacja i to jest bardzo ważny czas, którego oczywiście nie da się w pewien sposób odzyskać, bo każdy by chciał, żeby te pierwsze tygodnie z dzieckiem wyglądały inaczej niż w szpitalu, przy inkubatorze. Natomiast wcześniaki to są takie dzieci, które potrzebują trochę więcej wsparcia i to jest bardzo ważne dla rodziców wcześniaków, że urlop został wydłużony i ja sama skorzystałam z 5 tygodni uzupełniającego urlopu macierzyńskiego, który dodatkowo mogę spędzić z córeczką w domu i dzięki temu ten czas, który spędziłyśmy w szpitalu, został poniekąd zrekompensowany nam dzięki właśnie temu urlopowi.
Bardzo dziękujemy. I proszę jeszcze o zabranie głosu panią Dorotę Zadrożną, pielęgniarkę oddziałową Oddziału Intensywnej Terapii Noworodków Szpitala na Karowej, która takie mamy jak pani Basia spotyka codziennie.
Codziennie.
Troszeczkę bliżej mikrofonu.
Też uważam, że jest takie przeświadczenie, że w momencie wyjścia dziecka do domu kończy się, dziecko jest zdrowe. No wtedy dla rodzica to się dopiero zaczyna cały jakby proces rehabilitacji, wsparcia, bo my oczywiście pomagamy, ale w domu mama zostaje jakby sama i musi już wtedy szukać wsparcia w instytucjach zewnętrznych. Więc ten czas, który mama może dodatkowo spędzić ze swoim dzieckiem, jest bardzo, bardzo ważny dla jego rozwoju emocjonalnego, jak i psychicznego. Zresztą tutaj na załączonym obrazku widziałyśmy, tak? Dziewczynka mnie w ogóle nie zna, a poszła do mnie na ręce bez żadnego problemu. No Michalina to z Michaliną się znamy, ale Michalina ogólnie jest bardzo otwartym dzieckiem i to też jest zasługa, proszę mi uwierzyć, głównie rodziców, bo szpital to niestety, to jest tak, my mówimy, że to jest zły dotyk. Dobry dotyk jest dopiero wtedy, kiedy przychodzi mama. Więc to, że mamy mogą być dodatkowo ten czas spędzić z dziećmi, to jest po prostu wielki, wielki sukces koalicji, pani ministry i na pewno my jesteśmy z tego też bardzo, bardzo szczęśliwe.
Pięknie dziękuję. Mamy czas na kilka pytań w temacie konferencji. Na wszelkie tematy związane z polityką pani ministra odpowie po wszystkim. Czy są pytania w temacie konferencji?
Mhm. Dzień dobry, Magdalena Grajnet, Radio RMF.
Są pytania.
Panie ministro, chciałam zapytać, ilu rodziców skorzystało z tego urlopu i czy wiadomo, ilu jest ojców w tej grupie? Jaka jest proporcja między mamami a ojcami?
Na pierwsze pytanie znam odpowiedź. To jest 2600 osób skorzystało z takich urlopów, ale ponieważ urlop jest dostępny, zarówno skorzystać z niego może mama, jak i tata, rodzice sami decydują, w jaki sposób tym uzupełniającym dodatkowym urlopem się dzielą, to danych o tym, z jakiej części jaka osoba, który z rodziców skorzystał, niestety nie posiadam. Natomiast wiemy, że rocznie rodzi się około 20 tysięcy wcześniaków.